Nie powiem tego brzydkiego słowa na py, ale jest bardzo zimno. Cześć kochani, witam Was serdecznie i bardzo cieplutko. Dlaczego cieplutko? Nie tylko dlatego, bo po prostu się stęskniłam. Mamy taką typowo jesienną aurę, a najlepsze jest to, że jest cieplej, aniżeli wtedy, kiedy nagrywałam film o racji żywnościowej, także totalny kosmos. Dzisiaj zrobimy sobie taki troszeczkę inny odcinek. Mamy tutaj cztery artykuły, także oglądajcie. Pierwszą rzeczą, o której wspomnę, są rękawice. Nie wiem, czy zdążyliście zauważyć, ale dotychczas korzystałam głównie z rękawic od M F H. One były takie dość toporne, masywne. Tutaj mam mechanixy. Jak sami widzicie, ta ręka wygląda naprawdę mega zgrabnie. To jest trochę przerażające, bo to się przekłada od razu na grubość tego materiału. To jest dokładnie model pół milimetra Speciality Women's Covered, coś takiego. To jest wersja damska i męska. Ona oczywiście różni się tylko i wyłącznie rozmiarówką i tym, jak się dopasowuje do dłoni. Ja mam rozmiar M, mimo że tą grabę mam taką całkiem męską. Te rękawice są stworzone tak naprawdę do tego, żeby operować nimi na strzelnicy albo właśnie podczas rozgrywek A S G, ponieważ mamy be-, bezproblemowe dojście do spustu i nic nam tutaj nie haczy. Jak sami widzicie, ja mogę nimi dowolnie operować, nic mi tutaj nie przeszkadza. Jedyny minus tych rękawic jest taki, że rzeczywiście ich komfort cieplny jest bardzo niski i szczerze mówiąc, jak je zobaczyłam na początku, to się trochę przeraziłam, <laughs> bo one są naprawdę bardzo delikatne i tak naprawdę jak się je zdejmie, to są takie wręcz szmaciane, bym powiedziała. Zobaczcie. Ale naprawdę uważam, że są warte tych pieniędzy, mają bardzo dużą, e, bardzo duże grono zwolenników i do tego możecie sobie je zapiąć. Także tutaj strzelanki latem, jesienią, e, i wiosną petarda, zimą niekoniecznie. Następną rzeczą, o której w sumie fajnie jest powiedzieć, bo mi jest, ja jestem ogólnie taką zmarzłą osobą. W każdym razie akurat ta chusta, e, to jest chustokomin od Pentagona. Mamy tutaj wstawkę zarówno polarową, jak i zwykłą taką, e, z cienkiego materiału, gładką. I teraz co jest fantastyczne? W momencie, gdy mamy takie temperatury, wiecie, tak jak dzisiaj, idealnie nadaje nam się na to, żeby przykryć tylko i wyłącznie szyję. Natomiast później wyciągamy sobie ten taki, to trochę przypomina mi <laughs> flak od kiełbasy. <laughs> Wyciągamy ten flak od kiełbasy, zakrywamy sobie tutaj nos, usta i automatycznie mamy ochronę przed wiatrem, e, przed zimnem. Natomiast gdy już w ogóle jest dramat i nie powiem tego brzydkiego słowa na py, ale jest bardzo zimno <laughs> i nam wieje, e, wtedy możemy sobie zaciągnąć i mamy tutaj elegancką osłonę zarówno uszu, nosa, ust. Moim zdaniem fantastyczna rzecz, a to akurat ta chusta kosztuje grosze, jest bardzo dobrze wykonana. Ja w ogóle uważam, że Pentagon jest naprawdę bardzo fajną marką z tego względu, że e, są rzeczy, mają bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Następną rzeczą jest saszetka. To jest dokładnie model Camo Kangu. Tutaj mam akurat ją w wersji oliwkowej. E, jest niedroga, bo to jest koszt około stu złotych. Jak na tą cenę uważam, że petarda. Mamy tutaj E, taśmy mole, na które możemy sobie <laughs> przypiąć takie oto fantastyczności. E, do tego mamy tutaj rzep typu velcro. E, ponadto mamy aż trzy komory. Tutaj mamy tasiemki elastyczne, więc jak najbardziej też można coś wsadzić. To jest kolejna kieszonka, naprawdę ilość kieszeni fantastyczna. E, no bo sporo rzeczy nam się zmieści, a do tego ładna, przyjemna, więc ja osobiście polecam. Tak się prezentuje. Do tego jeszcze tutaj jest fajne, bo mamy szlufki, więc ja jestem fleja trochę, <laughs> ale e, dzięki nim nie będzie nam się majtały te paski, więc można sobie ją dowolnie dostosować. Spoko opcja, warto. No i jako zwieńczenie mamy coś, na co ja sama nie ukrywam, że czekałam, żeby w końcu stać się posiadaczem. E, mamy tutaj Leathermana z tą Multitool. Firma, myślę, że wszystkim, a przynajmniej większości znana. I o Leathermanie nie będę się rozwodziła, bo zrobimy sobie następny odcinek. Także ja Wam dziękuję. Szybko to załatwiliśmy w sumie. Całkiem spoko. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku i widzimy się w następnym odcinku.